Dzień dobry wieczór. Zgadzam się z tym, że najnowsze flagowe galaktyki serii S dwadzieścia cztery to rzeczywiście najlepsze flagowe galaktyki, jakie dotychczas powstały. I to właśnie z tym mam, kurde, problem. Hmm. Trzeci raz podchodzę do tego materiału i okej, nowe galaktyki są super, tak powiadają, bo cena jest niższa, bo A I, bo to i tamto, jakby zgadzam się z tym, że są to bardzo dobre telefony, będziecie z nich zadowoleni, polecam, no ale nie chcę wyjść na naczelnego malkontenta i niszczyciela dobrej zabawy, bo nie o to chodzi, ale nie wiem, czy ja już nie wyrosłem z tej zabawy. Nowe galaktyki serii S dwadzieścia cztery bez ultry, o niej będzie oddzielny odcinek, są tańsze premierowo. Tylko to wynika bardziej z kursu walut, bo cena netto w U S D na rynku zachodnim jest niezmienna. W międzyczasie S dwadzieścia trzy też staniało i prezentuje się to tak, że trzeba wyjściowo, porównujemy ceny jeden do jednego od oficjalnej dystrybucji, dopłacić pięćset złotych, procentowo dwanaście procent, a więc to nie jest tak, że one potaniały, bo dopłacić i tak trzeba, tylko po prostu nie podrożały na premierę. W takiej więc sytuacji zadaję pytanie, co takiego lepszego za te pięćset złotych otrzymujemy, co by też realnie wpłynęło na nasze takie normalne, przyziemne, codzienne użytkowanie, że z nowych galaktyk dużo lepiej by się korzystało, aniżeli z ubiegłorocznych, starych galaktyk serii S dwadzieścia trzy. Obudowa. Rama jest w końcu matowa i została już totalnie spłaszczona tak, jak w iPhone'ie, co dla mnie wygląda dużo lepiej. Po prostu podoba mi się, ale to też zaburza ergonomię, bo mimo tylko nieco wyższej i tylko nieco węższej konstrukcji przez te ramy względem poprzedników nowe generacje też nieco gorzej leżą w dłoni. Po prostu coś kosztem czegoś, jakby nic nadzwyczajnego. Zmienił się też nieco ekran, bo teraz wykonany jest w L T P O, co ma trochę oszczędzać energię, jest aż o jedną dziesiątą cala większy, a ramki są cieńsze. Tylko tutaj na przebitce weźcie pod uwagę, że S dwadzieścia cztery ma jasną ramę, co optycznie dodatkowo wyszczupla, a ostatnią zmianą jest jasność. W piku jest zdecydowanie jaśniejszy według mojego pomiaru, ale to co ciekawe, plus jest ciemniejszy. Dziwne? Dziwne to jest to, że zmieniono Snapa na Exynosa, ale dziwniejsze jest to, że ten Exynos nie jest zły. Materiał będą oglądać osoby zarówno wtajemniczone w technologię, jak i nie, więc w takim naprawdę pobieżnym skrócie Exynos w świecie tech geeków, techwirów i tak dalej jest tym samym co pizza dla Włocha. Yy, znaczy,
It was at this moment he knew.
nie tak było scena, ananas dla Włocha.
He fucked up.
Ale jak to powiadają, dopóki samemu nie spróbujesz, to się nie przekonasz. Dlatego też w dwa tysiące dwudziestym roku samemu spróbowałem tego ananasa na Snapie Exynosie i różnica była druzgocąca na korzyść Snapa, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było to samo porównanie i już ta różnica się zatarła, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku powiedziałem:
Ma predyspozycję do robienia się cieplejszym, w szczególności po przyciśnięciu go do ściany, na przykład w teście szybkości. A warto nadmienić, jest zima, latem może być gorzej.
no i niby była poprawa, natomiast rzeczywiście w tych gorszych warunkach Exynosy się przegrzewały, a przynajmniej tak ludzie pisali. Jeżeli na podstawie tych trzech materiałów jesteście w stanie mi zaufać, to powiadam wam.
Kurde, odpowiedzialność za to czuję, co mówię. Nowy Exynos dwadzieścia cztery zero zero jest dużo wydajniejszy od Snapa osiem Gen dwa z Galaxy S dwadzieścia trzy i trochę mniej od Snapa osiem Gen trzy z S dwadzieścia cztery Ultra. Cała trójka ma dokładnie te same temperatury na budowie przy wykonaniu stres testu trzy D Mark, a trzeba zaznaczyć, że to Ultra ma nieporównywalnie największą komorę chłodzącą. W codziennym zaś użytkowaniu nie odnotowałem żadnych problemów z termiką. Nie nagrzewał się, gdy korzystałem za dużo ze social mediów, co nie jest takie oczywiste, bo S dwadzieścia trzy F E czy Tensor w Pixelu osiem przy intensywnym powaniu w social mediach robią się cieplejsze. Tutaj nie. Tylko też trzeba koniecznie zaznaczyć, że to nie był problem wydajnościowy dotychczasowych Exynosów, a między innymi związanych z termiką problemy z baterią. Benchmarkowo wypada to no, niemalże identycznie, bo jakby to inaczej nazwać. Z kolei z codziennego użytkowania przez dwie doby z ciągle włączonym tylko i wyłącznie prądożernym L T E cztery, cztery i pół, pięć godzin S O T. Są to bardzo dobre wyniki i specjalnie jeszcze poktualizowałem S dwadzieścia trzy, włożyłem simkę, żeby sprawdzić, jak to po roku wypada i wyniki są identyczne. Więc prawdą jest, że nowy Exynos jest dobrym, udanym procesorem. Tylko z tym Exynosem jest, że no, mimo wszystko wywiera te pewne ciarki jak urząd skarbowy. Zawsze ma się go z tyłu głowy. Tak naprawdę to wystarczyło zmienić nazwę, powiedzieć, że to jest na nowo zaprojektowany procesor i bym uwierzył, no taka prawda. No i nie da się też ukryć, że w Europie oraz poza granicami Europy mimo wszystko otrzymujemy inaczej wyposażone niby te same telefony. Nie chcę tego oceniać, a to, co jest cechą wspólną, wspólnym mianownikiem, to oprogramowanie. Wszystkie galaktyki mają dokładnie to samo oprogramowanie, bo nawet Galaxy S dwadzieścia trzy ma dostać w aktualizacji to ekskluzywne chwilowo dla Galaxy S dwadzieścia cztery Galaxy A I, o którym nagrywałem oddzielny materiał, z którego jestem bardzo zadowolony. Tutaj czy tutaj gdzieś pojawi się karta, a na pewno dużo bardziej, aniżeli z postępu, jakie nowe galaktyki niby prezentują. Wibracje identyczne jak rok temu i odstają od tych z Pixela osiem. Zestaw bez zmian i to samo w telekomunikacji, porcie U S B C trzy koma dwa, mocy ładowania. Tylko dwadzieścia pięć watów przewodowo w zwykłych wersjach i czterdzieści pięć watów w plusach, a w obu, jak zawsze, piętnaście watów bezprzewodowo. Ten sam, może o Max Verstappenową tysiączną sekundy szybciej działający dokładny czytnik linii papilarnych w ekranie i chyba najlepszy na rynku. Głośniki? Nach, to samo. Typowe dla segmentu małych smartfonów, choć znowu chyba nieco gorzej, nieco chłodniej od Pixela osiem, względem którego znowu brakuje większej matrycy aparatu, bo te są, no panie kochany i panie kochana, takie same. Galaxy S dwadzieścia cztery i Plus mają dokładnie te same technicznie aparaty co rok temu. Kropla w kroplę, czy tam nawet soczewka w soczewkę, bo nawet flary wyglądają identycznie. A jeżeli ktoś by mi powiedział, że widzi różnicę w tych zdjęciach, to prędzej uwierzyłbym w płaską ziemię, aniżeli to. Choć słyszałem dobrą teorię, że płaska ziemia kręci się na tyle szybko, że pozornie widzimy okrąg.
Ciekaw. Brakuje mi tutaj zdecydowanie większej matrycy, by uzyskiwać ładniejszy bokeh, tak zwaną plastykę. Zdecydowanie też brakuje autofokusu dla szerokiego kąta dla makrofotografii, która może jest specyficzna, rzadko wykorzystywana, ale no to jest flagowiec, prawda? To, co mnie cieszy, to wyeliminowanie Banana Gate, które było głośne w przypadku S dwadzieścia trzy. Część kadru robiła się nieostra przy fotografii tekstu, co irytowało ludzi. Tutaj, przynajmniej u mnie, nie widzę tego problemu.
Jeżeli chodzi o wideo, to żadną eureką odkryciem nie będzie, że nagrywam w cztery K trzydzieści klatek na sekundę, gdzie maksimum to cztery K sześćdziesiąt i osiem K trzydzieści, jak na flagowca, e, przystało. Oczywiście jest też możliwość przechodzenia pomiędzy obiektywami. Nie ma urywania dźwięku, jak to jest, jak to ma miejsce w Galaxy S dwadzieścia trzy F E. Jeszcze szybko. Pyk, kurde, nie tak. Pyk, myk, pyk, myk w Pixelu dla porównania. Ścieżki dźwiękowej jeszcze nie weryfikowałem, bo jak zwykle na ostatnią chwilę nagrywam próbkę wideo, więc jakby nie miałem jeszcze ku temu okazji. E, z kolei stabilizacja, klasyka gatunku, czyli hybrydowa, optyczna plus elektroniczna. Chwilę się przebiegnę, żebyście mogli zweryfikować, jak to działa. Tylko też jakby, e, ponownie euroką nie będzie, że nawet byle średniak potrafił ładnie stabilizować ujęcia, e, w ciągu dnia, chociaż nie każdy, więc pytanie, jak ta stabilizacja wygląda w dużo gorszych warunkach oświetleniowych i wydaje mi się, że od teraz warto to sprawdzać, chociaż nie ukrywam, że mi się nie chce, w sensie co test wychodzi z telefonami, no ale czasami trzeba wyjść, przebiegnę się chwilę ponownie, żeby zweryfikować, jak ta stabilizacja wygląda w dużo tych gorszych warunkach oświetleniowych. Ja jeszcze nie wiem, więc możecie ocenić, e, sami.
Zatem reasumując, nowe Galaxy S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia cztery Plus to znakomite, bardzo dane flagowce, które za pięć stówek ekstra dają jeszcze jaśniejszy niż bardzo jasny ekran, cieńsze ramki i benchmarkowo lepszy procek, bo w codziennym użytkowaniu nikt tego nie odczuje, a całość zamknięta w odświeżonej obudowie. Tyle nowości otrzymujemy od giganta Seul. Oczywiście zgadzam się, że czasami lepsze wrogiem dobrego, czasami trzeba na spokojnie. Natomiast na dwoje babka wróżyła, bo są przypadki, w których nie zmienianie się zdecydowanie przyjmuje swoje korzyści. Dla przykładu ja, a na poważnie, bo jakby no nie będę siebie oceniać, to moi wikingowie, mój partner kanału MobileVikings, który od dziesięciu lat nie zmienia się w najlepszym tego słowa znaczeniu, bo to od dziesięciu lat to ta sama sieć tworzona przez ludzi dla ludzi. W sensie, wiecie, żadnych botów, żadnych call center, żadnych umów, lojalek, wspierania celebry... Co? Co? Co wy... No weźcie. A ja? A Michaś to co? I to, co doceniam, prawdziwe, bo nieatencyjne, charytatywne akcje. Szalupy ratunkowe, które samemu można wesprzeć skumulowanymi gigabajtami. Swoją drogą w tym roku jest już jedenasta edycja, w której pomagamy Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, by wspierać rodziców w wychowaniu dzieci, bo jakby sam jestem już rodzicem, coś o tym wiem i jest to naprawdę kawał dużej roboty. Z kolei nowe galaktyki też są do siebie bardzo podobne, tylko Czy to dokładnie tego oczekujemy od pioniera, giganta, lidera smartfonowego świata, który swego czasu wyżarł króla, Nokia? Od Samsunga, jako też najmocniejszego sojusznika Google'a, priorytet w adaptacji A I Gemini w smartfonach Samsunga, substytucja własnego systemu Tizen na zegarkach na rzecz Wear O S-a, czy agregacja Samsungowego QuickShare'a w androidowy Nearby Share, oczekiwałbym jednak czegoś więcej. Przecież najczęstszym zarzutem wobec iPhone'ów jest brak innowacyjności, co roku to samo. iPhone jedenaście Pro względem Xa dostał ultra szeroki, dwanaście Pro dostał T O F-a, trzynaście Pro większą matrycę aparatu głównego, czternaście Pro większą matrycę głównego i ultra szerokiego, a dopiero piętnaście Pro wykazał jakąkolwiek stagnację. Galaxy S dwadzieścia zyskał rzeczywiście lepsze aparaty względem S dziesięć, S dwadzieścia jeden stagnacja, dwadzieścia dwa większy aparat główny, ale dużo mniejsza matryca zoomu, S dwadzieścia trzy stagnacja, S dwadzieścia cztery stagnacja. Oczywiście to Ultra ma być tą wizytówką innowacją Samsunga, ale no właśnie, kiedyś seria Galaxy S rzeczywiście wyznaczała trendy, postęp i był ten jeszcze Note. Teraz jest Ultra i daleko nic. Nie ma pełnoprawnego mniejszego flagowca z krwi i kości, czy tam z krzemu, metalu, szkła. Nie ma androidowego odpowiednika iPhone'a serii Pro od największego androidowego gracza, po którym tego mógłbym się spodziewać, żeby nie powiedzieć oczekiwać. I mam nadzieję, że na przykładzie tego zrozumiecie mój tok myślenia, albo chociaż weźmiecie go pod uwagę, którym też nie chcę absolutnie nikogo zniechęcać do S dwadzieścia cztery, S dwadzieścia trzy, czy w ogóle Samsunga, no chyba że jest na starym jakimś tam, e, Exynosie, e, bo ja ogólnie nawet bardzo lubię Samsunga, mam do niego bardzo duży, e, sentyment, a sentyment to jest jedno z najsilniejszych uczuć, jakie potrafi mi towarzyszyć i mimo że są to tylko i wyłącznie rzeczy, to potrafią rzucić dodatkowy jakiś tam atut niemierzalny? Niewymierny. Natomiast jest to tok myślenia, którym chciałem się podzielić, e, i zachęcić jednocześnie też do dyskusji, jak wy na to patrzycie. Bo to, że jest dobry flagowiec, to oczywiste. Choć OnePlus dwanaście, no ciężko będzie mi z niego się przesiąść na jakiś inny telefon. Można by rzec prawie powrót do korzeni. I z taką może myślą was tutaj zostawię. E, dziękuję za oglądanko. Wszystkiego dobrego, dużo śmiechu, dużo zdrówka, M P z Grubsona. E, no i do następnego razu. Cześć.